Wypełnienie 22 lat nie powinno być ciężarem. Jednak w ten listopadowy sobotni poranek powietrze ważyło tony na moich ramionach. Nie przeżywałam dokładnie swojego złotego okresu. Moje konto bankowe przypominało strefę katastrofy, teren, na którym czerwone liczby powiewały jak flagi od miesięcy. Myślałam, że ten dzień będzie zwykłym sobotnim porankiem, w którym obudzę się późno, spojrzę na łuszczący się sufit w moim pokoju, a może, jeśli poczuję się odważnie, podgrzeję kawałek resztki pizzy, oglądając jakiś powtarzający się serial. Nie brałam jednak pod uwagę interwencji, a raczej uporu Janka i Lucji, którzy dowiedzieli się, że planuję spędzić urodziny w autoimponowanym wygnaniu. Ich reakcja była mieszanką przerażenia i latynoskiej oburzenia. Czy ty oszalałaś, dziewczyno? Zawołała Lucja z tą dramatyczną intensywnością, która tylko jej przysługiwała, machając rękami, jakby odganiała niewidzialne muchy. Obchodzić urodziny i nie świętować to pech, nawet nie myśl o tym. I tak, bez pytania o zgodę mojej nieśmiałości ani konsultacji z moim wojennym budżetem, przejęli stery. Propozycja była prosta, ale pocieszająca. Grill w moim ogrodzie. Nic eleganckiego, bez pretensji. Ja przyniosę mięso. Mam świetny kawałek wołowiny. Powiedział Janek, bijąc się w pierś, jakby był dostawcą skarbów. A ja zrobię ten tort czekoladowy, który lubisz, ten z przepisu mojej babci, dodała Lucja, pieczętując umowę. Zasada była jasna. Ja zapewniam dom, oni organizują imprezę, a każdy gość przynosi coś do picia lub przekąszenia. Ostatecznie nie było tłumu, zaledwie pół tuzina przyjaciół tych z zawsze, z żelaza, zgromadzonych w tym tylnym ogrodzie, który widział lepsze dni. Czerwone płytki na podłodze były wytarte, a dach z blachy pokryty rdzą opowiadał historię tysięcy burz, które przeszedł, ale ta niedoskonałość czyniła go naszym. Pogoda, wbrew wszelkim prognozom, wydawała się współpracować. Było ciepłe popołudnie, takie, które woła o zimne piwo i głośne śmiechy, a zapach mięsa powoli grillowanego na ruszcie unosił się w powietrzu. Ta dymna mieszanka tłuszczu i węgla wypełniała przestrzeń, konkurując z muzyką wydobywającą się z przenośnego głośnika. Trochę rocka narodowego, trochę starej kambi dla klimatu. Wszyscy byli znanymi twarzami, z wyjątkiem jednego. Janek przyprowadził swojego kuzyna, Mateusza. Jak mi wspomniał mimochodem, Mateusz był sam w mieście w ten weekend, a Janek, mający serce tak wielkie jak jego apetyt, nie chciał go zostawić samego. Pamiętam dokładnie moment, w którym go zobaczyłam po raz pierwszy. Stał obok grilla, z jedną ręką w kieszeni, a w drugiej trzymał kubek. Nie był typem chłopaka, który zapiera dech w piersiach jak model z reklamy.
Jego urok był subtelniejszy, bardziej przyziemny. Miał na sobie znoszoną szaro-czarną koszulę, która dobrze przylegała do jego ramion, oraz ciemne dżinsy. Jego lekko rozczochrane włosy sugerowały, że nie przejmuje się zbytnio lustrem, a jego zrelaksowana postawa emanowała niezwykłym spokojem wśród zgiełku. Było coś w jego obecności, co sprawiało, że czułam się lekko, energia, która nie wymagała uwagi, ale nieuchronnie ją przyciągała. Walentyna! Zawołał Janek, przerywając moje myśli. Janek z szerokim uśmiechem podszedł do Walentini, gestykulując przesadnie przy użyciu szczypców do grillowania. Chodź, przedstawię ci rodzinę. To jest Mateusz, mój kuzyn. Mateusz obrócił się w jej stronę. Jego miodowe oczy spotkały się z jej spojrzeniem, a na chwilę hałas imprezy wydawał się cichnąć. Zamiast wymuszać powitanie, zauważył, że Walentyna trzyma ogromną tacę z sałatką jarzynową, więc po prostu skłonił głowę z lekko rozbawionym uśmiechem. Miło mi cię poznać, Walentyna, solenizantko, prawda? Jego głos był niski, ale ciepły, przypominający drewno ogrzewane słońcem. Dziękuję, odpowiedziała, czując, jak jej policzki przybierają kolor, który nie miał nic wspólnego z ciepłem grilla. Technicznie rzecz biorąc, świętuję tylko to, że przeżyłam kolejny rok. Mateusz zaśmiał się krótko, szczerze. Przeżycie to nie jest mały wyczyn w dzisiejszych czasach. Trzeba to świętować. Jego odpowiedź przypadła jej do gustu, nie było w niej żadnych utartych fraz ani banałów. Odstawiła sałatkę na stół i, niemal niepostrzeżenie, zaczęli rozmawiać. Ich rozmowa płynęła z niezwykłą naturalnością. Mateusz miał rzadką umiejętność sprawiania, że to, co mówiła, wydawało się najciekawszą rzeczą na świecie. Mieszając humor z przenikliwymi spostrzeżeniami o życiu, poruszali tematy muzyki, trudności w znalezieniu dobrej pracy oraz dziwactw ich miasta. W pewnym momencie wieczoru znaleźli się nieco z boku głównej grupy, opierając się o zardzewiałą balustradę na patio, dzieląc piwo. Odkryli wspólne, nieco wstydliwe gusta muzyczne oraz niechęć do ludzi, którzy klaskali, gdy samolot lądował. Noc była idealna, pełna gwiazd, aż nagle natura postanowiła przypomnieć im, kto tu rządzi. Nie było żadnego ostrzeżenia, ani grzmotów, ani zimnego wiatru. Nagle niebo się otworzyło. To była jedna z tych letnich burz, gwałtownych i nagłych, które w kilka sekund potrafią zmienić świat.
Dźwięk deszczu uderzającego o blachę dachową był ogłuszający. Jedzenie! Krzyknęła Lucyna. Wszyscy ruszyli jak oszalałe mrówki. Ratowali mięso, butelki i talerze, gromadząc się pod zadaszoną częścią werandy. Jednak stara, zmęczona konstrukcja miała swoje własne plany. Słynny przeciek, który obiecywała sobie naprawić od miesięcy, postanowił zrobić swoje wielkie wejście. W samym środku improwizowanego stołu, gdzie ustawili czyste szklanki i sztućce, zaczęła kapać stała, rytmiczna i irytująca stróżka wody. Płock, płock, płock. Ajno! Krzyknęła, biegnąc do kuchni po stare wiadro. Udało jej się ustawić je na czas, aby uniknąć rozłania wody wszędzie. Ta stara blacha mnie już denerwuje. Zawsze to samo. Kropka. Javier, który miał już kilka piw w sobie i czuł się królem praktycznych rozwiązań, przemówił donośnym głosem, upewniając się, że nawet sąsiedzi go usłyszą. Ale nie utop się w szklance wody. Zaśmiał się ze swojego własnego żartu. Mój kuzyn Mateusz ci to naprawi w mgnieniu oka. To prawdziwy MacGyver. Naprawdę, widziałem go naprawiającego rzeczy, które już były na śmietniku. Walentyna spojrzała na Mateusza, czując nagłą falę zawstydzenia. Nie chciała wyglądać na bezradną dziewczynę z domem, który się rozpada. On jednak uniósł brwi z zaskoczeniem na agresywną reklamę swojego kuzyna, ale nie zaprzeczył. Cóż, nie wiem, czy MacGyver, powiedział skromnie, drapiąc się po karku. Ale potrafię sobie poradzić. Jestem trochę złotą rączką. Lubię majsterkować i naprawiać rzeczy. Naprawdę? Zapytała z wątpliwością. Bo to jest dość stare. Deszcz padał w rytm, który zdawał się być niekończącą się melodią, a Lucyna, z entuzjazmem w głosie, zawołała: jedzenie. Wszyscy ruszyli w stronę werandy jak oszalałe mrówki, ratując mięso, butelki i talerze, gromadząc się pod zadaszoną częścią. Jednak stara konstrukcja miała swoje plany. Słynny przeciek, który Lucyna obiecywała sobie naprawić od miesięcy, postanowił ujawnić się w samym środku improwizowanego stołu, gdzie ustawili czyste szklanki i sztućce. Zaczęła kapać stała, rytmiczna i irytująca stróżka wody. Płoc, płock, płock. Ajno! Krzyknęła, biegnąc do kuchni po stare wiadro. Udało jej się ustawić je na czas, aby uniknąć rozłania wody wszędzie. Ta stara blacha mnie już denerwuje. Zawsze to samo. Kropka.
Nie martw się, mogę to sprawdzić. Jeśli to coś prostego, naprawię to na miejscu, odpowiedział Mateusz, a w jego głosie brzmiała pewność, która dodawała jej otuchy. Mogę przyjść jutro po południu. Zobaczymy, co da się zrobić. Walentyna poczuła, jak jej serce przyspiesza. Mateusz, wiesz, że to nie jest sprawa, którą mogę ci zapłacić. Jestem na dnie finansowym, koniec miesiąca, rozumiesz? Przyznała się do swojej sytuacji, a rumieniec zawitał na jej policzkach. Przyznanie się do biedy przed chłopakiem, który jej się podobał, było jedną z najtrudniejszych rzeczy, jakie mogła zrobić. Mateusz nie zareagował na to z litością. Jego spojrzenie było pełne zrozumienia. Nie zamierzam cię obciążać żadnymi kosztami, Walentyna, powiedział łagodnie, jakby chciał rozładować napięcie w powietrzu. To będzie przysługa. Nie jest fair, że przychodzisz tutaj, marnujesz swój czas i może materiały, odpowiedziała, krzyżując ramiona, próbując zachować resztki godności. Praca to praca. Cóż, jesteś dość uparta, co? Zaśmiał się, a jego uśmiech był prosty, ale urokliwy. Dobrze, zróbmy tak. Przyjdę jutro, spojrzę na to. Jeśli to coś prostego, naprawię to, a ty zapłacisz mi, kiedy będziesz mogła. Bez daty, bez odsetek. Umowa. Walentyna wpatrywała się w niego, czując, że to, co mówił, nie było tylko ofertą. To była przyjaźń, a nie wyższość. Bez pośpiechu? Zapytała, unosząc brwi sceptycznie. Bez pośpiechu, potwierdził, wzruszając ramionami. Nie żyję z tego. Robię to, bo mogę i bo mi się podobasz. To przysługa między przyjaciółmi albo prawie przyjaciółmi. Uśmiechnął się ponownie, a Walentyna poczuła, jak jej opory zaczynają się kruszyć. Zaufaj mi. Jutro zobaczymy, co się stanie. Dobrze, zgoda, powiedziała w końcu, wzdychając. Kiedy tylko mogę. Umowa zawarta. Zawarta, ale zapłacisz, dodał, unosząc swój pusty kubek w wyimaginowanym toaście. Tamtej nocy, mimo zmęczenia i bałaganu po imprezie, trudno jej było zasnąć. Kręciła się w łóżku, słuchając kapiącej wody w wiadrze na patio. Obudziła się w niedzielę prawie w południe, czując mieszankę emocjonalnego kaca i oczekiwania. Około 2:00 po południu była już nerwowym kłębkiem. Przymierzała trzy różne zestawy ubrań, zanim zdecydowała się na coś casualowego, ale eleganckiego dżinsowe szorty i bawełnianą bluzkę, która dobrze na niej leżała, nie krzycząc przy tym. Przygotowałam się dla ciebie, pomyślała, siedząc na kanapie i udając, że czyta książkę, kiedy usłyszała charakterystyczny dźwięk motocykla hamującego na chodniku, a potem krótki dźwięk klaksonu.
Jej serce zabiło szybciej. To był on. Podeszła do drzwi, starając się uspokoić oddech. Otwierając bramę, słońce uderzyło ją w twarz, ale miała oczy tylko dla niego. Mateusz wyglądał inaczej niż wczoraj wieczorem. Miał na sobie robocze ubranie, czarną koszulkę, spodnie cargo popłamione farbą i solidne buty. Emanał pewnością, która, musiała przyznać, była niezwykle atrakcyjna. Cześć, przywitał się, zsiadając z motocykla i chwytając metalową skrzynkę z narzędziami z tylnego siedzenia, gotowy, by stawić czoła temu przeciekowi. Uśmiechnęła się, czując ogromną ulgę, że się pojawił. Nie zawiódł jej. Jestem gotowa, wejdź proszę, powiedziała, prowadząc go do tylnego patio, omijając resztki węgla. Mateusz spojrzał w górę na dach, wskazując na miejsce, które wyglądało na uszkodzone. To tutaj, powiedział, a jego głos brzmiał pewnie. Myślę, że jest pęknięcie. Albo przesunęło się z wiatrem. Wczoraj widziałem błyskawice przechodzące przez ten otwór. Oparł metalową skrzynkę z narzędziami na ziemi i zabrał się do pracy. Jego postawa zmieniła się, stał się metodyczny i uważny. Tak. Wygląda na to, że się odczepiło, a membrana jest sucha. Nie wygląda na poważne. Muszę się wspiąć, żeby lepiej to zobaczyć. Wskazała mu starą aluminiową drabinę, która opierała się o ścianę. Mateusz zwinął się w górę z gracją, a ona stała na dole, trzymając podstawę drabiny, czując się nieco bezradna, ale nie mogąc oderwać od niego wzroku. Po kilku minutach usłyszała jego głos z góry. Jest źle. Muszę sprzedać nerkę. Nie martw się, odpowiedział, wyglądając z krawędzi dachu z uśmiechem. Wystarczy uszczelnić i przymocować blachę, która się przesunęła. Mam trochę membrany asfaltowej w skrzynce i uszczelniacz. W 20 minut będzie jak nowa. Brzmi łatwo, skomentowała z podziwem. Bo tak jest. Czasami rzeczy przerażają bardziej przez hałas, który robią, niż przez to, co naprawdę są, jak burze. Ta myśl zawisła w powietrzu. Czuła, że nie mówił tylko o dachu. Mateusz zszedł chwilę później, wycierając ręce w szmatkę, którą wyjął z kieszeni. Miał plamę smaru na policzku, co wywołało w niej irracjonalną chęć, by go dotknąć. Gotowe, ogłosił. Już nie będzie padać do środka. Gwarantuję. Wow, powiedziała, patrząc w górę, jakby mogła zobaczyć jego dzieło przez metal. Jesteś geniuszem. Naprawdę, dziękuję. Nie ma sprawy. Zapanowała cisza, nie, ale pełna napięcia. Dźwięk ptaków i wiatr poruszający liśćmi cytryny sąsiada wypełniał przestrzeń.
Szukała słów, by odpowiednio mu podziękować, by powiedzieć, że jego gest znaczył dla niej więcej niż zwykła naprawa, ale on odezwał się pierwszy. Cóż, misja zakończona, powiedział, ale nie ruszył się w stronę wyjścia. Zatrzymał się, patrząc na nią z nową intensywnością. Muszę ci coś wyznać. Czuła, jak jej puls przyspiesza. Co takiego? Zapytała, jej głos brzmiał nieco wyżej niż zwykle, gdy zrobiła krok w jego stronę, skracając dystans. Podobała mi się wymówka, by przyjść naprawić dach. Uśmiechnęła się, próbując udawać, że to nic nie znaczy. Tak, skinął głową, a jego wzrok na chwilę zszedł do jej ust, zanim wrócił do jej oczu. Mówię, że pomoc jest fajna, lubię być użyteczny, ale prawda jest taka, że chciałem cię znowu zobaczyć. A jeśli musiałem wspiąć się na dach, żeby mieć wymówkę, to było warto. Przełknęła ślinę. Brutalna i słodka szczerość jego słów odebrała jej oddech. Myślę, że przesadzasz, wymamrotała, spuszczając wzrok, zawstydzona. Jestem bałaganem. Mój dom się rozpada. Zaśmiał się cicho i delikatnie uniósł jej podbródek, by mogła na niego spojrzeć. Nie przesadzasz. Jest coś w tobie, Martyna, coś, co przyciągnęło moją uwagę, odkąd zobaczyłem cię z tą tacą sałatki wczoraj wieczorem. Masz w sobie światło. Nie wiem, po prostu mnie ciekawi. Jej serce biło tak mocno, że obawiała się, iż mógł je usłyszeć. Zaczęła mówić, ale słowa utknęły jej w gardle. Wiesz, kontynuował, jego głos zszedł do intymnego szeptu, nie robię tego często. Nie chodzę przez życie naprawiając domy ludzi, których dopiero co poznałem. Ale czułem, że muszę to zrobić. Pochylił się powoli, dając jej czas na wycofanie się, jeśli chciała, ale ona nie chciała. Wręcz przeciwnie, jej stopy wydawały się zakotwiczone w miejscu. Kiedy ich usta się spotkały, to było delikatne, jakby zadawali sobie pytanie. Ale gdy Martyna odpowiedziała, pocałunek stał się głębszy, niosąc ze sobą wszystkie niewypowiedziane słowa z poprzedniego wieczoru. Miał smak kawy i obietnicy. Ręce Mateusza, szorstkie od pracy, ale jednocześnie delikatne, objęły jej twarz. Kiedy się odsunęli, oboje uśmiechali się jak głupcy. Przepraszam, wymamrotał, choć wcale nie wyglądał na skruszonego. Nie przepraszaj, odpowiedziała, łapiąc oddech. Również pragnęła, by to się wydarzyło. Stali tam, na środku podwórka, pod świeżo naprawionym dachem, który teraz chronił ich przed słońcem. Mogę zadać ci dziwne pytanie? Zapytał nagle, splatając swoje palce z jej. Mów, odpowiedziała, czując, jak serce jej bije szybciej. Wierzysz w przeznaczenie? To pytanie zaskoczyło Martynę.
Myślała o pustym koncie bankowym, o prawie zapomnianych urodzinach, o nagłej burzy, o cieknącej rynnie. Nie wiem, odpowiedziała szczerze. Czasami myślę, że życie to chaos. Może tak, przyznał Mateusz, ale czasami chaos układa się w taki sposób, że stawia cię przed właściwą osobą. Może ta rynna miała się zepsuć wczoraj. Może, zgodziła się, śmiejąc się. Jeśli tak, to muszę podziękować rdzy. Pocałowali się ponownie, a tym razem poczuła pewność, której nie czuła od dawna. To uczucie, że mimo iż wszystko wokół wydaje się rozpadać, pojawiają się filary, które cię podtrzymują. Siedzieli na schodach podwórka, rozmawiając, aż słońce zaczęło zachodzić, a powietrze stało się chłodne. Świat zewnętrzny z jego długami i problemami wydawał się zatrzymany w czasie. W kolejnych dniach życie Martyny nie zmieniło się magicznie. Nadal miała mało pieniędzy i wiele wątpliwości co do przyszłości, ale rutyna się zmieniła. Mateusz nie zniknął. Wrócił następnego dnia, aby sprawdzić, czy naprawa się trzyma. Potem przyszedł na kawę, a później po prostu, by być z nią. Jej przyjaciele szybko to zauważyli. Więc, zapytał Jacek kilka tygodni później, gdy widział ją przeglądającą telefon z głupkowatym uśmiechem. Co z moim kuzynem? Już jest oficjalnie. Nie wiem, czy oficjalnie, odpowiedziała, starając się ukryć radość. Ale jest wyjątkowy. Dobrze mi z nim. Sprawia, że wszystko wydaje się lżejsze. Mówiłem ci, pochwalił się Jacek. Ten facet naprawia nawet złe dni. I miał rację. Miesiąc po tych urodzinach Martyna siedziała na tym samym kanapie. Mateusz zmieniał uszczelkę w cieknącej kranie w kuchni. Obserwowała go, jak pracował skoncentrowany, cicho podśpiewując. Odwrócił się, zobaczył ją, a jego uśmiech był teraz jej schronieniem. Nigdy nie myślałem, że cieknąca rynna zmieni moje życie, powiedziała, opierając się o framugę drzwi. Ja też nie, przyznał, obejmując ją w talii. Ale spójrz na nas, kropka. I co teraz? Zapytała, opierając głowę na jego piersi. Teraz zaczyna się to, co najlepsze, odpowiedział, całując ją w czoło. Będziemy dalej naprawiać to, co się psuje i cieszyć się tym, co razem zbudujemy. W tym momencie Martyna zrozumiała, że nie ma znaczenia, czy jej konto wciąż będzie puste przez jakiś czas. Znalazła coś, co było znacznie cenniejsze niż jakakolwiek liczba. Znalazła kogoś, kto nauczył ją, że czasami trzeba pozwolić, by padał deszcz i wszystko się zalało, aby mieć wymówkę do naprawy rzeczy, a w procesie zbudować coś znacznie silniejszego. Mateusz z uśmiechem skończył naprawę kranu, a Martyna wciąż stała w drzwiach kuchni, ciesząc się chwilą.
W powietrzu unosił się zapach świeżo parzonej kawy, a promienie słońca wpadały przez okno, oświetlając ich twarze. Może zrobimy coś razem po pracy? Zaproponował, wycierając ręce w ściereczkę. Moglibyśmy pójść na spacer po Wrocławiu. Wiesz, tam, gdzie jest ten piękny most grunwaldzki. To brzmi świetnie. Odpowiedziała, jej oczy zaświeciły się na myśl o wspólnym czasie. Nie byłam tam od dawna. Możemy zabrać ze sobą coś do jedzenia i po prostu cieszyć się dniem. Zgoda, powiedział, a jego głos brzmiał jak obietnica. Zaraz po pracy przygotuję coś pysznego. Kiedy nastał wieczór, Martyna czekała na Mateusza, przeglądając zdjęcia z ich ostatnich wspólnych chwil. W sercu czuła ciepło, które rosło z każdym dniem. Gdy Mateusz wszedł do mieszkania, trzymając w rękach torbę z jedzeniem, Martyna nie mogła powstrzymać uśmiechu. Co masz dla nas? Zapytała, podchodząc bliżej. Pasta z pesto i świeżymi pomidorami. Prosto z rynku, odpowiedział, wyjmując składniki. A do tego wino. Myślę, że zasłużyliśmy na małe świętowanie. Idealnie, powiedziała, pomagając mu w przygotowaniach. Atmosfera w kuchni była lekka, a ich śmiech wypełniał przestrzeń. Po kolacji wyruszyli na spacer. Wrocław nocą tętnił życiem. Światła odbijały się w Odrze, a dźwięki muzyki z pobliskich knajpek tworzyły niepowtarzalny klimat. Martyna czuła, jak Mateusz chwyta ją za rękę, a ich palce splatają się w naturalny sposób. Cudownie jest być tutaj z tobą, powiedział, przystając na moście. Wiesz, że zawsze marzyłem o tym, by mieć kogoś, z kim mogę dzielić takie chwile. Ja też, odpowiedziała, patrząc mu w oczy. Czasami myślę, że to wszystko jest jak sen. Nie budź się, zażartował, przyciągając ją bliżej. Cieszmy się tym, co mamy. Ich spojrzenia spotkały się, a w powietrzu zawisło napięcie. Martyna poczuła, jak serce bije jej szybciej. W tym momencie zrozumiała, że to, co ich łączy, jest znacznie głębsze niż tylko przyjaźń. Może powinniśmy częściej wychodzić na takie spacery, zasugerowała, a w jej głosie brzmiała nuta nadziei. Zgadzam się, odpowiedział, a ich dłonie wciąż były splecione. To idealny sposób na spędzenie czasu razem. Gdy wrócili do mieszkania, Martyna czuła, że ten wieczór był tylko początkiem czegoś wyjątkowego. Subskrybuj kanał, czeka na Ciebie wiele ekscytujących historii.